W dniach od ósmego do dwunastego maja odbył się po raz szósty w Poznaniu festiwal Artenalia. Jest to oferta skierowana głównie dla ludzi wygłodniałych kontaktu ze sztuką. Tegoroczna oferta była bardzo bogata. Liczne spektakle, performanse oraz warsztaty. Zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji z wybranych wydarzeń.
Dobrze, to witamy Was na warsztatach Konkretu.
Cześć, jesteśmy z grupy Concrete.
Konkret.
Tak. Um, prowadziłyśmy sobie tutaj warsztaty w ramach Artenaliów teatralne.
Jesteśmy bardzo zmęczone, ponieważ prowadzimy intensywny trening fizyczny i umysłowy. Dlatego lubimy wykańczać ludzi.
Tak. Um,
Ale bardzo się cieszą z tego, więc to jest chyba spoko.
Czy jako prowadzące dobrze się bawiłyście na tych warsztatach?
Wspaniale. Po prostu jestem zaskoczona, jak ludzie są otwarci i szybko się integrują z grupą, z pozostałymi osobami.
Tak, jak zawsze. No, mieliśmy bardzo super grupę, która się pojawiła tutaj.
Tak, więc to była sama przyjemność, zero stresu.
Z pewnością dużo osób się zgłosiło do was, którzy, które wcześniej nie miały kontaktu z teatrem, chciały się sprawdzić, chciały zobaczyć, jak to jest, o czym powinien pamiętać taki nowicjusz i od czego powinien zacząć swoją przygodę ze sceną.
No, żeby próbować przede wszystkim i się nie zatrzymywać, się nie stresować, że ktoś na niego patrzy i ocenia, bo my nie oceniamy, my tylko czerpiemy przyjemność z tego, co się dzieje.
Czyli niepotrzebne są żadne wrodzone predyspozycje, wystarczy dobre nastawienie.
Wystarczy się urodzić.
Urodzić, tak. Mhm.
To na pewno. Dobrze. Dziękujemy Wam bardzo.
Wokół sznury samochodów, świateł brzasku, uliczny szum. Mijasz ludzi obojętnie, wtapiasz się w piątkowy tłum. I przyglądasz się uważnie, patrz w zwykłe ludzkie twarze. Nie ma w nich wielkiej radości, tylko odcienie szarości. Twoja własna republika, nikt cię w niczym nie zamyka. Twoja władza, twoje cele, w swoim życiu możesz wiele. Twoja własna republika, nikt cię w niczym nie zamyka. Twoja władza, twoje cele, w swoim życiu możesz wiele.